Dobry wieczór. Bardzo krótko powiem, bo myślę, że kiedyś mieliśmy takie drużyny Jarota Jarocin w drugiej lidze, tak dzisiaj mamy Olimpię Grudziądz, którą nie dość, że notorycznie tu przegrywamy, to jeszcze zawsze gramy słaby mecz. Tak też dzisiaj było. Natomiast muszę powiedzieć jedno, mimo tej naszej słabej gry tracimy kolejną bramkę, mówię tutaj pierwszej kuriozalną. Pewnie Jacek powie, że, przepraszam, że też mieli stratę przy bramce dla nas na 30 metrze, ale my mieliśmy stratę na 5 metrze, więc tutaj w sytuacji, wydawało mi się niegroźnej, straciliśmy tą bramkę, gdzie wiedzieliśmy, że gospodarze będą pod presją, bo remis im nic nie dawał. Zagraliśmy niestety tylko 15 minut w tym meczu, aczkolwiek wiadomo, że mogliśmy otworzyć wynik, bo to my mieliśmy tą pierwszą sytuację, ale wydaje mi się, że te 3 punkty dla Olimpii są zasłużone choćby za determinację, więc tu gratulacje dla Jacka, dla drużyny. A ja myślę, że muszę gdzieś tam może nie poważnie porozmawiać, ale poważne decyzje podjąć co do następnego meczu. Dziękuję.
Witam Państwa serdecznie. Ostatnio rzadko mi się zdarza, że ktokolwiek mi tutaj czegokolwiek gratuluje w tym pomieszczeniu, więc tym bardziej cieszą gratulacje od trenera Irka Mamrota. Cóż, dzisiaj z lekkimi obawami przystąpiliśmy do tego meczu. Zamieszanie z przekładaniem meczu wyszło tak, że dzisiaj nie mogliśmy skorzystać teoretycznie z czterech podstawowych zawodników. Grypa, wirus, kontuzja, różne sprawy przyczyniły się do tego, że wystąpiliśmy dzisiaj z kilkoma zawodnikami, którzy jeszcze w tygodniu nie byli przewidywani do tego spotkania. Zakładaliśmy bardzo ciężkie spotkanie i powiem szczerze, plan na ten mecz był taki, że piękna miało tu nie być. Najważniejsze były punkty. I tak też myślę, że pierwszą połowę można podsumować, bo sytuację strzał i spojenie bodajże zespołu z Głogowa, tak samo odgryzł się Banasiak z naszej strony i gdzieś tych klarownych sytuacji być może nie było, ale myślę, że walki i determinacji ze strony Olimpii Grudziądz było dużo i tego naszemu zespołowi nie można odmówić. Jesteśmy w takiej sytuacji, że piękno i styl niestety, ale schodzi na dalszy plan. Ładnie graliśmy i przegrywaliśmy z Górnikiem czy z Bytowią. Dlatego w tej chwili najważniejsza jest ta konsekwencja, determinacja. Wiemy, że potrafimy sobie wypracować jedną albo dwie sytuacje i przy dużej skuteczności działania w ofensywie, którą na szczęście mamy, potrafiliśmy dzisiaj strzelić dwie bramki. Nerwowa końcówka oczywiście Ale no cieszy to, że po raz kolejny grając z Chrobrym wygrywamy wprawdzie 2-1, ale 3 punkty dopisane do naszego zespołu i czeka nas teraz następne arcyważne spotkanie, a właściwie dwa wyjazdowe, w których musimy także grać o pełną pulę, bo meczów coraz mniej, runda się kończy, sytuacja w tabeli jest taka, że musimy walczyć, żeby być w środku stawki, bo uważam, że ten zespół stać na to, żeby przezimować w środku pierwszoligowej tabeli. Dziękuję bardzo.